Siemanko, taka sytuacja dzisiaj śmieszna, ciekawa, interesująca na drodze mnie spotkała. Otóż wyjeżdżam sobie na drogę tą główną łączącą Bytom z Katowicami i od razu wbijam się w korek. Kurna, i znowu czekamy, korek, jasna dupa, nie? Się zastanawiam. Aha, zobaczcie sobie ten piasek rozsypany taki pomarańcz na asfalcie. To będzie taki element łączący ten korek z tym, co się tam stało na końcu. Film leci w przyspieszeniu, całość od początku do końca. Zobaczcie sobie na końcu, z jakiego powodu ten korek był spowodowany. I mój komentarz na żywo, który słychać w kamerze.
Z szumem wentylatora w biurze. No i tak właśnie to wszystko wygląda w wakacje. To jest program Lato Wszędzie w R M F F M. Dobrze, było miło. To teraz przypomnę co nieciekawe wieści z faktów. Główny Urząd Statystyczny podał najnowsze dane o
Holy shit!
inflacji. Ceny oleju, mąki średnio o czterdzieści procent w górę, pieczywo prawie trzydzieści procent. O wszystkim zresztą piszemy na R M F dwadzieścia cztery kropka P L.
Widzieliście to normalnie, kurna, dwóch coś sypie na ulicę, kuźwa, dwie straże pożarne za nimi jadą, kuźwa, i radiowóz policyjny. No masakra normalnie.
Reklama.
To tylko w Polsce takie coś może się dziać.
Y siedemdziesiąt z super wytrzymałą baterią, a opaskę sportową Huawei Band siedem o wartości dwustu czterdziestu dziewięciu złotych dostaniesz.